Dzisiaj odcinek w nieco większym gronie. Uznaliśmy ze znajomymi, że chcielibyśmy się zmierzyć ze sobą. Zatem zagraliśmy sobie w grę Rivals. W trybie dwa na dwa walczyliśmy ze sobą. Kto wygrał, pewnie się domyślacie, ale jeśli nie, to i tak zobaczycie to w odcinku.
O kurwa, nie, ja będę z tym debilem grał, nie?
No wygrał z tym imbecylem, nie? O. O.
O, już teraz mi pasuje, nie?
Backrooms?
Budowa! Budowa! Szmitek budowa!
Nie sądzę.
Miała być budowa. Mi baliście w Szmitka, nie?
Bo ładujecie, Szmitek. E, ładują mnie we dwóch!
Załadowany?
To jest co?
No, jeden na jeden, kurwa, tak.
O, o kurwa, <laughs> o coś ty zrobił.
Spadł?
Wejdź na kontener.
Jebam. Oj.
Tamten.
A!
Sprawdź mapy, nie? Patrz, on był... By to ująć tu, nie? Na barierce był.
Na barierce.
Gdzie byłem, kurwa, zamknij dupę.
<laughs>
Mi chodzi o Katka, bo on to utknął.
<laughs>
Ja nie utknąłem. Byłem na dachu.
Nie?
O kurde, ja utknąłem.
Ej, co to za granaty?
Granat!
Jeden nie żyje.
Kurwa, odsłonięty byłem.
Ej, nie patrz na mnie, nie patrz na mnie.
Kadekun na dole.
Nie mam je tu. Tam stąd, ślizgiem. Zablokowałem się.
Idę go gwałcić.
Wal go na pizdę, słaby jest.
O, cześć.
<laughs> Czarnego to trzeba z pięści, bo wiesz. Taki zwyczaj.
A, co ty tu robisz?
Nasłuchuję. Chyba trzeba wymieszać składy.
O ty kurwa, co ty robisz?
Mam granata.
Aha, nie złapałem na szczęście. O kurwa, nie! <laughs>
Został po hedzie. Dawaj z pięści go.
Blisko ci podjeżdża.
Który?
Pod tobą biega, słyszę go jak tupta.
Dawaj na dwa baty go.
Kurwa, jebany. Kurwa, przez dach nie jebany zajebał, nie?
Ja mam zero eliminacji, jestem <laughs> drugi w tabelce. O kurwa, co? <laughs> Nie, nie. Jak ja mam kogoś zabić, jak ja sam ze sobą przegrywam?
Jest tu gdzieś. Słyszę go.
Kurwa, no nie.
Dobra, ty, pokaż mi te, te sztuczki. Palcówka to się robi? Jak to się robi? No ładują mnie znowu we dwóch, gdzie ta sprawiedliwość?
Nie tak samo.
O, kurwa, co? Ja tu leżę. No z mięso na mięso go odbawa. Ławkę zas... Pan ze sztuczki robi. Co ona robi? Jaki asasyn?
Kurwa, skąd to?
Dwa.
O. Nie wiem, czy innego respa nie mają. Ała.
Dobra, zładowałem ich trochę.
Bardzo dobrze.
A no znowu w dwóch nie. Loki ma. Biłeś go.
Dwa. Mówię, że mają loły, nie?
Dobra, sabotujesz mnie jak zwykle, nie?
Sabotuję cię, kurwa. Staram się coś zrobić.
Bo właśnie. Czekaj chwilę.
Łap to.
Nie złapałem.
Ziemniaka.
Jeden.
Kurwa, nie wiem, czy zdążyłem.
I siedzi tam po drugiej stronie, nie? Poluj na niego.
Ale hedzik był.
Ty, pojechałem se.
Aha, jak ty mnie widzisz?
Przez schody strzela, nie?
Aha.
Yy, kontrol zrób, nie? Jakby co, bo pod kątem masz ślizgi. Pamiętaj.
Edema wziąłem przez sekundę. Gdzie?
Ja tam ma low, jakby co. Do mnie.
Dupę, kurwa.
Dobra, spierdalam stąd. Co się stanie, jak czas się skończy?
Yy, Wygrają oni, bo jest o jednym mniej człowieka u, u nas.
O, czekaj chwilę.
Kurwa, ładuję.
Klikając kontrol, pamiętaj, ty masz mniejszy przy okazji hitbox, nie? Bo jesteś na ziemi, a nie stoisz.
Nie, czekaj.
Ładnie.
Granata rzucaj.
Ajajaj, Fortnite robi.
Ajajaj.
Ała.
Trafiłem, kurczę.
Góra gdzieś.
A, no dzisiaj ten kapelusz mu tylko wystaje.
<laughs>
Zostaw mnie w spokoju. Mam wioskę do wykarmienia.
Ała, łucznik mnie zabił.
Mówię ci, łuk jest dobrą bronią w tej grze.
Zbyt O P.
Nie ma ich tu.
Znerwcie to.
Nie ma jak granat wziął mi przed mordę.
Wiem, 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 nie mogę, wiem, jak mogę iść, nie?
Kurwa, gdzie jest?
Co on tu robi?
Dobra, kurwa. Yp, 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 wracaj tu. Yp, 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 z piąstki, tak o.
Ała.
Dobra, tego z piąstki podjeżdżam. Pato. Ale gra... A, kurwa, jak mnie co jest? Jaki pany
Już cię obijają, nie?
<laughs>
jak mnie wystrzelił.
Pełny tryhard widzę.
Nie, nie. Po prostu zgwałciliśmy go.
Kurwa.
Dzień dobrze, na trzy mecze mam bilans zero trzy.
Łap się ziemniaka.
Wiem gdzie są, nie? Wiem gdzie są. Chodź za mną.
Chodź, chodź, chodź.
Też wiem.
O, co ty? <laughs>
Sorry.
O.
Oni... Plecy! Jeden i to był drugi, jest drugi.
Ja się piąstkowe chcę, on mnie załadował, nie?
Da, może granacik?
Poszedł też.
Czekaj chwilę. E, e, <laughs> ała. Jebany Indiana. No.
Ostatni naboje. Granat!
Pokaż.
Byłem go, nie?
<laughs>
Kurwa, od tyłu mnie ładowali.
Ale pięści są O P.
Idź to O P.
Hmm.
Bo one za trzydzieści biją, albo i więcej.
Mhm.
W głowę.
Łuk bije aż czterdzieści w ciało.
Czekaj chwilę. No.
Ała. On low ma.
We gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.